Witam Państwa najserdeczniej. Kolejny szkic z serii Polska-Rosja. Zacznę od pewnego wspomnienia, które dotyczy roku 1920, a jest relacją ze zdarzenia, które zostało wykreślone w naszej polityce historycznej i zastąpione naszą chyba błędną, można powiedzieć nieprawdziwą interpretacją ówczesnych zdarzeń, które miały miejsce, a poprzedzały, bo to jest lipiec 1920 roku, poprzedzały ów cud nad Wisłą, którego stulecie obchodziliśmy w czasach pandemii. Przypomnę, jaka jest nasza narracja. Nasza jest taka, że zatrzymaliśmy tam nawałę bolszewicką, obroniliśmy tam świat, Europę, antemurale Christianitatis niemalże, bo bolszewicy szli nie na Warszawę, tylko na Berlin i chcieli tam rewolucję wywołać, a my nie broniliśmy siebie, tylko tam obroniliśmy cywilizację europejską, bo te złe zamiary bolszewików sięgały dużo dalej niż tylko co do sowietyzacji, jak to się mówi, wtedy, teraz mówimy, naszego kraju. No, to jest nieprawda, mówiąc najbardziej po prostu, bo bolszewicy, zresztą zostało w Polsce opublikowane, tylko to jest niewygodny dokument i zresztą jest to dokumenty, więc to nie są żadne relacje, tylko dokumenty. Zawarto w połowie lipca, o ile sobie przypominam, 17 lipca umowę między rządem Republiki Weimarskiej, Niemcami a bolszewikami, no, która pokazywała współdziałanie niemiecko-bolszewickie przeciwko Polsce i przede wszystkim, było tam jasno powiedziane, że bolszewicy wcale nie mają zamiaru nawet zajmować całej Polski, mają po jej pokonaniu armii polskiej, mają się wycofać i oddać Niemcom, tak, 1920 rok, połowa lipca, mają Niemcom oddać tereny Polski, czyli tak usługowo działają na rzecz Niemiec. Niemcy mają te tereny przejąć jako taki rodzaj, no, nazwijmy to, zastawu w zamian za dostawy towarów na rzecz bolszewików. A docelowo ma być przywrócona wspólna granica niemiecko-bolszewicka, czyli ma nastąpić likwidacja tego państwa. Przy czym ono ma być niemieckie, żeby nie było wątpliwości. Myśmy mieli być oddani pod kuratelę niemiecką. Już nie Niemiec cesarskich, tylko Niemiec republikańskich. Podpisali to po stronie bolszewickiej ludzie notabene mówiący obaj po polsku. Ponoć nie w ogóle obaj nie znali rosyjskiego, zresztą nie byli Rosjanami. Nazywał się Karol Radek, przedstawiany jest jako Polak lub polski Żyd. Zresztą no, to wysoka, ważna postać w hierarchii bolszewickiej. I Wiktor Kopp, czyli no, co do niego nie ma żadnych wątpliwości, że mówił wyłącznie po polsku. I zresztą był osobą w dyplomacji bolszewickiej bardzo ważną. Zresztą warto przypomnieć przy okazji, że kiedy do Mińska białoruskiego mniej więcej za miesiąc udała się delegacja rządu polskiego, no myśmy prosili bolszewików o zawieszenie broni. Zresztą co na co się zgodziliśmy, mówiłem swego czasu w tym odcinku dotyczącym uznania granicy na linii Curzona, czyli po tej konferencji w Spa prosiliśmy państwa Antanty o pośrednictwo w zawarciu, zakończeniu wojny z bolszewikami. Myśmy poprosili, zresztą zyskaliśmy poparcie, uznaliśmy, że podstawą tego zawieszenia broni będzie uznanie właśnie linii dzielącej Polskę i Polskę z tymi państwami, z którymi graniczymy, bo to wcale nie było takie proste, bo z Rosją bolszewicką nie graniczyliśmy ani przez chwilę. Rosja bolszewicka uznawała suwerenność, to prawda, radzieckich, ale jednak odrębnych państw, które nie tworzyły jeszcze Związku Radzieckiego, bo po prostu go nie było, jakim była Białoruś i Ukraina. Poza tym uznawały prawa Litwy między innymi do Wilna, do całej Wileńszczyzny i nie tylko do Wilny Kowieńskiej, również bolszewicy już uznawali, zostali wzajemnie uznali się z Litwinami, zresztą dlatego Litwini walczyli po stronie bolszewickiej w 1922 roku. Tak, ta Polska tak zwanej niepodległej Litwy.
A tam naszą delegację w Mińsku witał Karl, a dokładnie Karol Daniszewski, stuprocentowy Polak, zresztą notabene, co się podkreśla, wnuk powstańca listopadowego, czyli po obu stronach stołu w relacjach polsko-bolszewickich bardzo często siedzieli ludzie tej samej, <clears throat> przynajmniej tego samego języka, a na pewno <clears throat> tych samych korzeni. No, że jedni i drudzy byli socjalistami, bardzo często wywodzili się z tego samego ruchu, nazwijmy to rewolucyjnego, czyli lewicowość była wtedy bardzo modna w takich środowiskach, które były wspierane przez wywiady niemieckie. Więc, a że wywiad niemiecki wspierał i polskie tak zwane lewicowe ruchy niepodległościowe i bolszewików wykreował, więc ci ludzie łatwo się dogadywali nie tylko między sobą, ale z Niemcami. Ale wracając do tego układu, tam podpisał to ktoś, szef, o ile pamiętam, szef Departamentu, znaczy Polityki Wschodniej niemieckiego MSZ-u. Ten pakt jest publikowany w języku polskim, znany, całkowicie przeczy tej całej tam pseudoteorii, że to wrogiem bolszewików byli Niemcy. Nie, Niemcy byli nawet silniejszą <laughs> stroną niż bolszewicy. To oni mieli być beneficjentami pokonania Polski, bo to Polska miała być oddana im jako tą zdobycz, czyli zdobycz bolszewicka nie miała być zdobyczą bolszewików, tylko zdobyczą bolszewików na rzecz Niemców, no za co mieli oni tam określone korzyści ekonomiczne, tak, ekonomiczne w obrocie towarowym uzyskać. Zresztą bardzo niedługo to znalazło swoje potwierdzenie w konferencji w Genui, w słynnym, pewnie niedługo będzie rocznica, więc będziemy o tym mówić, układzie w Rapallo. I to dlaczego to jest istotne, że współdziałanie rosyjsko-bolszewicko-niemieckie było od samego początku czymś, jakby powiedzieć, tym credo, tym podstawą funkcjonowania tych państw. Dlatego tam wszyscy, jeżeli ktoś mówi, że tam Rosja Rosja była w stanie wojny z Niemcami, bo nie podpisała układu traktatu pokojowego w Wersalu, chociaż delegacja rosyjska była rosyjska, nie bolszewicka.
Natomiast bolszewicy byli tym najważniejszym elementem spuścizny postkajzerowskiej w tej części świata i jak wiadomo najtrwalszym, bo myśmy się okazali dużo, dużo mniej trwałym, bo w końcu przecież bolszewizm, przekształcając się tak od wewnątrz w państwo to sowieckie, już to potem w to państwo najpierw stalinowskie, on w dużej części zmieniał się, następowała jego wewnętrzna rusyfikacja. Tak jak na początku było państwem antyrosyjskim, tak potem zaczynało być państwem wewnętrznie rusyfikującym się, tak jak Polska Ludowa polonizowała się wewnętrznie poprzez uczestnictwo Polaków w strukturach tego państwa, w końcu w wersji postbolszewickiej, no, co jednak, to nie bez znaczenia, miało dla późniejszego losu owej nienumerowanej trzeciej RP. Więc, ale to tam rozprawianie się z naszymi opowiastkami o przeszłości, która ma jakby uzasadnić no, coś, czego jakieś nasze urojone zasługi, które w żadnym stopniu których nie mamy. No, Niemcy weimarskie z bolszewikami postanowiły zlikwidować to nasze państwo i niewiele brakowało, aby to się zdarzyło, a bolszewicy realizowali plan niemiecki. Między innymi planem niemieckim było likwidacja państwa polskiego i w tym momencie już nie na rzecz bolszewików, tylko na rzecz Niemiec. Tak, tak, Polska miała być takim już kolejną wersją kondominium, czyli powrotu w końcu do koncepcji aktu dwóch cesarzy z 1916 roku. Ale ten przydługi wstęp służy w zasadzie, jest kanwą dla myśli jak najbardziej współczesnej. Skoro można przez ponad 100 lat wmawiać sobie, że przeszłość była inna niż ta, która jest potwierdzona w bezspornych dokumentach i która, można powiedzieć, była bardziej, nawet niezależnie od tego, na ile te dokumenty były podpisywane w dobrej wierze, ale ona była bardziej prawdopodobna, bolszewicy nie mieli żadnych szans tam realizacji swoich planów sięgających dalej niż do Wisły, ponieważ zdolności mobilizacyjne tego państwa były już wyczerpywały się już w momencie tej kontrofensywy Tuchaczewskiego. No, wojsko trzeba wyżywić, wojsku trzeba dać amunicję, a z tym A z wyżywieniem i z amunicją już było, o ile wyżywieniem, żywność można grabić, to amunicji nie bardzo. W związku z tym szansa, żeby to państwo miało tam dojście, jego wojska do Berlina były, do Poznania prawdopodobnie by nie dotarły. W związku z tym, już nie mówiąc o dalszej inwazji. I mówię o tym, że skoro można z takim uporem godnym lepszej sprawy tak oszukiwać się najzwyczajniej w świecie, czyli odwracać no, coś, co jest chyba ważne dla... Odwracać się od prawdy z przeszłości, że ona jest znacznie bardziej złożona i dużo mniej dla nas tak przyjazna, a nasz czyn w tym przypadku miał zupełnie inną treść niż to, co później mu sami sobie tam nadaliśmy i jemu owo znaczenie. To dlaczego nie ma być tak dzisiaj? Dlaczego my się dzisiaj też, czy na pewno dzisiaj też nie oszukujemy się w podobny sposób, skoro nie umiemy się rozliczyć tak, w sensie rzetelnie rozliczyć z tak już w końcu zamierzchłą <laughs> przyszłością, bo nie ma ani państwa bolszewickiego, są Niemcy, to prawda, które bardzo silnie nawiązują do Republiki Weimarskiej, no ale nie ma ani państwa bolszewickiego, ani nie ma Polska trzecia RP, mimo wszystko jest zupełnie w innym miejscu niż druga Rzeczpospolita, niezależnie od tego, ile pomników Piłsudskiemu postawimy. Polska nie realizuje w żadnym zakresie jego pomysłu, bo one były nie tylko niemądre, ale przede wszystkim były katastrofalne dla naszego kraju, zresztą czego finał znamy, a kosztował nas miliony, miliony ludzi i grabież dużo nieporównywalną z niczym w historii, no może częściowo z grabieżą pierwszej okupacji niemieckiej lat 1916-1918. Wtedy choć różnica polegała na tym, że o ile w czasie drugiej okupacji niemieckiej, drugiego generalnego gubernatorstwa, czyli 39, 40, w sumie 5 prawie, no, nie znaleziono kolaborantów, którzy by chcieli z tym morderczym reżimem, z ludobójcą współpracować, no to z tamtym reżimem niemieckim, austriackim tych kolaborantów i było wielu i wielu z nich zresztą później przy tej władzy zdołało się również przy poparciu słabnących swoich protektorów utrzymać. I pytanie, czy my się nie oszukujemy obecnie, czy my nie mówimy sobie, czyli a rzeczywistość jest zawsze trudniejsza, to znaczy trudniej jest prawidłowo zdiagnozować rzeczywistość, łatwiej jest tą przeszłość, skoro się oszukujemy co do przeszłości, czy my I tak trochę na siłę coś sobie tam wmawiamy. Czy my nie jest tak z naszym bytem codziennym, tym współczesnym. No bo jak wiemy już, no w zasadzie na wszystkich możliwych polach to może szczęśliwie nie przegrywamy w znaczeniu no, militarnym, dzięki Bogu wojen żadnych nie ma. Nie do końca, również te nasze klęski ekonomiczne w tych relacjach zewnętrznych nie są aż tak bolesne. No, natomiast z punktu widzenia tych wszystkich tak zwanych relacji, no to stajemy się, byliśmy, jesteśmy i wciąż będziemy pewnie długo takim państwem, które trochę <laughs> stawia na złego konia, to znaczy popełnia takie dość dziecinne błędy, które nam no może nie są aż tak bardzo szkodliwe, jak sądzimy, bo nie jesteśmy aż tak ważni, dlatego to jest też istotne. Natomiast pokazują, że my się jakoś nie bardzo możemy nauczyć na podstawie tego, co, znaczy na podstawie własnych guzów, które nam ktoś nabija na głowie. Nie ran, bo to za dużo powiedziane. No, jeżeli nasz główny sojusznik zalicza nas do państw autorytarnych, stawiając nas w jednym szeregu z Białorusią i z Węgrami. Węgrami to nam może bliżej, ale z Białorusią to już na pewno nam to nie odpowiada. I mówi się o tutaj, że to już demokracja jest tam zagrożona. Jeżeli znamy na co dzień, a moja dziedzina, w której pracuję zawodowo, zna to akurat znowuż i pokazuje, jak to rządzą naszym prawem podatkowym zagraniczne koncerny, w tym amerykańskie, które załatwiają sobie niskie podatki i potem przy pomocy takich relacji, czyli spotkań z najwyższymi funkcjonariuszami publicznymi, co do których mieliśmy, co krytykowaliśmy w czasach, gdy rządzili liberałowie, a co się okazało również częścią obecnej rzeczywistości, czyli traktują nas jako tą republikę bananową, a tą republiką bananową, no właśnie tego rodzaju określenie użył publicznie w toku debaty parlamentarnej poseł opozycyjny. Więc no, czy na pewno to nie są, jesteśmy tu państwem takim wasalnym, takimi antypodami, gdzie tam duży koncern nie będzie płacił podatków, bo on nie jest od tego, żeby tutaj futrować takie miejscowe, zależne rządy. Ja wiem, że nie jesteśmy mocarstwem, nie byliśmy ją przed wojną, udawaliśmy mocarstwo, więc nie udawajmy mocarstwa, ale oczywiście musimy zadać pytanie to, które w zasadzie wieńczy moje dzisiejsze rozważania o tej naszej suwerenności, czy tej niepodległości, jak w zależności od tego, jak Które z tych pojęć uważamy za ważniejsze? Czy ta taka natrętne powtarzanie tym odzyskaniu tej niepodległości, czy właśnie to nie jest takie same zaklinanie rzeczywistości, jak to stwierdzenie, że tam w 1920 roku broniliśmy Niemiec przed <laughs> nawałą bolszewicką, kiedy ci bolszewicy na zlecenie Niemiec likwidowali nasze państwo. Jeszcze w dodatku mieli oni rękami tej rosyjskich chłopów, którymi pogardzali bolszewicy, tak jak w ogóle pogardzali całą Rosją, mieli właśnie zniszczyć Polskę, tą też będącą tworem, w końcu kontynuacją aktu dwóch cesarzy, czyli łącznie z politykami, którzy łączyli funkcje w obu tych, i w okresie okupacji niemieckiej, i po tym okresie, który też wtedy nazwano odzyskaniem niepodległości. Czyli czy my nie zaklinamy rzeczywistości i nie chcemy dostrzec, że jakiś tam koncern potrafi narzucić swoją wolę, że nie będzie chciał tu płacić podatków, bo przecież nie po to jesteśmy owym protektoratem, żeby on tu płacił podatki. Ja mam w tym swoje własne tam rozliczenia z przeszłością i z teraźniejszością, bo podejmując się tej dość, nazwijmy to, beznadziejnej roli, jakim jest upominanie się o dochody budżetowe, mnożę sobie takich wrogów, którymi potem, no bo ktoś z takich luk załatwionych na tych koktajlach czy innych spotkaniach bananowych korzysta, a potem jak ktoś się wypowiada, ujawnia te luki, co wystarczy przepisy przeczytać, ale przecież o tym nie wolno mówić, prawda? To wtedy się namści, no ale mój Boże, zawsze pocieszam się, że poznasz, o wiele o tobie mówią wrogowie, których masz, więc takich wrogów, tacy wrogowie nie hańbią, wręcz odwrotnie, to raczej bycie ich sojusznikiem byłoby czymś głęboko poniżającym. Więc zastanówmy się wspólnie, to już naprawdę ostatnie zdanie, czy nasze diagnozy co do współczesności są równie tendencyjne i nieprawdziwe albo obciążone naszym chcieństwem, podobnie jak nasza diagnoza historyczna dotycząca roku 1920. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję za zainteresowanie naszym tym cyklem, który ostatnio przeżywa jakiś swój wtórny renesans. Mam nadzieję, że staram się, że te nasze relacje polsko-rosyjskie mogą być przedmiotem dyskusji i właśnie do której teraz niniejszym nawołuję albo zachęcam. Pozdrawiam najserdeczniej, do widzenia.